Dzień dobry Państwu, Małgorzata Cybulska, innogy Stoen Operator. Rok 2019 był okresem pełnym wyzwań dla branży energetycznej, a zwłaszcza dla dystrybucji. W swoich działaniach musieliśmy uwzględnić zarówno nasze bieżące potrzeby związane z rozwojem i eksploatacją sieci energetycznej, jak i nowe obowiązki, którym musimy sprostać, takie jak rozwój OZE, wdrożenie rynku mocy czy rozwój elektromobilności. W 2019 roku innogy Stoen Operator zainwestowało ponad 230 milionów w rozwój sieci na terenie Warszawy. W ubiegłym roku przyłączyliśmy również ponad 1200 nowych odbiorców oraz ponad 1400 mikroinstalacji OZE. W 2019 roku osiągnęliśmy również rekordowo niski wskaźnik przerw w dostawach energii, zapewniając mieszkańcom stolicy najwyższą jakość dystrybucji. Do najważniejszych inwestycji ubiegłego roku należała m.in. modernizacja naszej największej stacji GPZ Towarowa. W obszarze innowacji jako pierwsi w Polsce rozpoczęliśmy projekt badawczy związany z wykorzystaniem technologii V2G Vehicle to Grid. W obszarze współpracy z samorządami intensywnie pracowaliśmy nad wspólnymi inicjatywami, czego dowodem jest konferencja Wspólne Cele dla Warszawy zorganizowana z Urzędem Miasta Stołecznego Warszawy w maju ubiegłego roku. Te informacje oraz wiele innych dotyczących inwestycji w energetyce, rozwoju inteligentnych sieci, współpracy OSD z samorządami znajdą Państwo w najnowszym raporcie PTPiREE za 2019 rok. Zapraszam do lektury.